No dzień dobry. Powiedz, że jest jesień bez mówienia, że jest jesień. Jestem chora, Piotr jest chory, wszyscy są chorzy. Nienawidzę tego momentu w życiu w ogóle, nawet jak się patrzy na youtuberki, instagramerki, instastory, cokolwiek. Jest tak smutno, wszystkim jest bardzo zimno, nieprzyjemnie, ciemno. Nie będę tutaj po prostu wyjątkiem, też to czuję. Też widzę to, co się dzieje za oknem. Ja zauważyłam to już jakiś czas temu, kiedy kończy się rok, kiedy idzie nowe, kiedy zmienia się pora roku, to ja przede wszystkim lubię podsumować sobie, co było, a nie do końca planować, co będzie. I tak jak nadchodzi koniec lata kalendarzowego, bo koniec lata pogodowego nastąpił już dawno, tak właśnie rozpisałam sobie różne takie podsumowania tego lata, co się wydarzyło, ale przede wszystkim tak YouTube'owo, co nosiłam i co było dla mnie zaskoczeniem. I właśnie dzisiaj zapraszam Was na taki film, w którym powiem Wam o rzeczach, których myślałam, że nigdy nie założę, a okazało się, że po prostu doskonale się w nich czułam całe lato. Jak wiemy, te lato nas rozpieszczało, było gorąco, czasami nawet za gorąco, smażyliśmy się w tym upale i mam kilka rzeczy, które mi pomagało przeżyć to życie, <laughs> a było wyjątkiem. Nigdy w życiu tego nie robiłam, a mianowicie po pierwsze chodzenie bez stanika. Ja kocham staniki, kocham staniki, uważam, że są doskonałe, uważam, że podtrzymują moje piersi, pozwalają odpocząć moim chorym po prostu i przeciążonym plecom. Zawsze uważałam, że jestem team staniki. I raz nie założyłam stanika. I pomyślałam sobie, kocham to. Kocham to! I to była ta bluzka, którą nosiłam tak z 2 razy do roku. 2 razy w wakacje. I zawsze nosiłam pod nią stanik i zazwyczaj nosiłam długie takie spodnie, ale zawsze mi się kojarzyło, że taką bluzkę trzeba założyć, jak jest taki upał. Tyle, że jak założyłam taką bluzkę i założyłam bardzo krótkie spodnie, no to czułam się, jakbym była zupełnie naga, bo ja zazwyczaj jestem taka okryta, że nie widać w co jestem, nie widać mojej sylwetki, bo mam te oversize, więc nagle jak wskoczyłam w taką obcisłą bluzeczkę, wskoczyłam w obcisłe, króciutkie spodenki, to czułam się nieswojo. Natomiast w tym roku na początku założyłam tę bluzkę, kiedy było dosyć zimno, z długimi spodniami, z długimi jeansami i na to miałam szlafrok żółty, który był totalnym hitem tego lata. A potem właśnie już chodziłam sobie w nim samym, bez stanika. Jak ja pierwszy raz poszłam bez stanika, To były targi w Elblągu i miałam takie cały czas, że co tutaj się dzieje, o matko! Ale było mi tak wygodnie, tak luźno, tu mnie nic, niby mnie nic nie spina, ale jednak no coś tutaj jest zbierane, coś tu jest podtrzymywane, to czuć. Mimo wszystko, jakkolwiek to czuć, teraz to wiem, wcześniej tego nie wiedziałam, wcześniej uważałam, że nic nie czuję, natomiast kiedy zdejmowałam na przykład stanik, no to wiecie, są odciśnięcia i tak dalej. Kiedy ja jechałam na te targi i ja byłam oparta o fotel samochodu i ja nie czułam tej tutaj spineczki po prostu dwóch części stanika, to miałam takie, jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie. Także po prostu bez stanika to jest numer jeden zaskoczenia dla mnie w tym roku, tego lata. Natomiast jak widzicie, drugie zaskoczenie to to, że to jest bezrękawnik, w którym widać mi pachy. I okazało się, że w tym roku to był kolejny hit. Mam takich bezrękawników 3. Ten jest z Unseen i to jest body. Właśnie zależało mi, żeby kupić sobie coś bardzo podobnego do tego, tylko to jest 100% poliestru, a to jest 100% naturalnych materiałów, chyba bawełny. I jest o wiele fajniejsze. I kolejne również z Unseen, już taka prostsza podkoszuleczka, też body, z takim zwykłym, standardowym wycięciem. I ja w tym chodziłam non-stop. Właśnie dzięki temu, że zdjęłam stanik i to wszystko mi trochę opadło, to przestałam widzieć te bułki. I było ekstra, bo ja zawsze jak miałam coś obcisłego latem, w sensie obcisłego coś bez ramionczek, to miałam tak, w sensie tak chodziłam, bo się trochę wstydziłam pokazywać pachy, więc to mi się wszystko tam kisiło, ja tylko tak ruszałam rączkami, to była masakra, a w tych po prostu czułam się wolno, machałam rękami, czułam się tak świeżo, czułam się swobodnie, czułam się doskonale i te lato to był naprawdę moment, w którym ja ledwo żyłam, więc coś, co mnie teoretycznie opinało, bo te rzeczy są takie, że są bardzo przylegające do ciała. Natomiast i też są podwójne, więc bałam się, że będzie w nich bardzo gorąco, ale przez to, że to jest bawełna, przez to, że to są naturalne materiały, to oddychałam w tym. Też jakby miałam takie coś, że nie wiem, na przykład pocę się pod cyckami i że jaki wstyd. A teraz miałam takie, jest tak gorąco, kto będzie się dziwił, że się pocisz? Nikt, więc ja też się nie dziwiłam i było mi naprawdę, naprawdę doskonale. Także wiecie, ja byłam tutaj pierwszym po prostu naczelnym, żeby mówić, Okej, u kogoś mi nie przeszkadza, ale nienawidzę u siebie gołych pach, nienawidzę bułek i wstydzę się w nich chodzić i dużo osób pisało mi właśnie, że no ja też tego nienawidzę, też się wstydzę, a u innych wygląda to super, więc dziewczyny, może spróbujcie sobie za rok właśnie, jeżeli macie duży biust, kupić coś obcisłego, bo ja chodzę tylko w obcisłych rzeczach bez stanika, coś obcisłego i chodzić bez stanika, wtedy tutaj jest trochę rzeczywiście lżej, jest mniej ciśnienia i wygląda moim zdaniem dobrze, ale to, że wygląda dobrze, to tam, <laughs> ale to, że jest po prostu wygodnie i jest naprawdę doskonale na upał, to jest cudo. I ostatnio też było już zimniej i pod tą bluzkę założyłam właśnie sobie coś obcisłego bez stanika, bo sobie pomyślałam, no taki komfort to będę nosić cały rok, ale jednak to już mi nie odpowiada. To już nie jest coś, co jest mi potrzebne, bo teraz nie jest już ciepło, więc ten stanik mi nie przeszkadza, ale na lato po pierwsze jest to wielkie zaskoczenie, a po drugie jest to przewspaniała wygoda i przewspaniała zmiana na lepsze. Trzecią zmianą, również stanikową, jest tutaj taki stanik w koronkę. Ja mam go już 2 lata. Ja go tak trochę nosiłam, trochę nie. Bardzo mi się podobał, on był zrobiony na wymiar. Ale coś mnie uwierało, nie podobało mi się, że mi wypadają trochę z niego piersi, nie podobało mi się też, że one są tak nisko, bo ja byłam przyzwyczajona do tego, że są tak wysoko przez takie staniki, wiecie, stelaże. I tak trochę go odłożyłam, ale w tym roku naprawdę po prostu potrzeba jest matką wynalazków. Potrzebowałam czegoś po prostu, czego by nie było. I miałam taką bluzkę, którą kupiłam sobie w gimnazjum w lumpeksie, w której zazwyczaj spałam, bo ona była na tyle wycięta, że ten stanik widać było po prostu z każdej strony. No i nie podobało mi się to, kiedy taki stelaż wielki był widoczny, a właśnie kiedy spróbowałam założyć z tym, to on jest po prostu przepiękną ozdobą i nie przeszkadzało mi, że był widoczny. Też przepięknie tutaj było wszystko wycięte i podobało mi się to bardzo. Nosiłam to przez połowę wakacji. Widzieliście pewnie sporo vlogów właśnie w tej koszulce. Było mi niesamowicie wygodnie i też nie wiem, jak to działa, ale kiedy się przyzwyczaiłam do tego stanika, to też te piersi w ogóle mi z tego nie wypadały, nic się nie działo. Był idealny, właśnie taki malutki, smuklutki, przepiękny. Ja po prostu całe życie marzyłam o tym, żeby nosić staniki w koronkę i bardzo się cieszę, że te wakacje pokazały mi, że takie staniki mogę nosić. Już w tamtym roku trochę mi to pokazało, kiedy on do mnie przyszedł, ale jednak nie nosiłam go, chyba że wieczorami. Natomiast teraz nosiłam go przez całe lato i byłam bardzo szczęśliwa. Następna zmiana to bursztyn. Ja zawsze kojarzyłam bursztyn z biżuterią dla starszych kobiet. Nigdy mi się bursztyn za bardzo nie podobał. Moja mama miała bardzo takie wymyślne bursztyny, biżuterię z bursztynu od takiej krynickiej artystki, która robiła przepiękne, takie awangardowe rzeczy, zupełnie takie inne niż wszystko. W domu też mamy dużo jej takich, no to nie są rzeźby, ale takie na przykład jajka z bursztynu zatapiane w jakimś tam, w kości słoniowej, w mleku, w czymś tam nie wiadomo czym, nie znam się na tym. Natomiast jest sporo rzeczy, na przykład bursztyn w orzechu do kieszeni na szczęście i tak dalej, i tak dalej. No i moja mama właśnie miała dużo takiego pięknego, dziwnego, innego bursztynu, który był bardzo jakościowy, więc u niej bardzo mi się to podobało, ale ja zawsze myślałam, że no dla mnie to jakoś tak, wiecie, bez przesady, ile ja mam lat, żeby nosić bursztyn. Ale w tym roku jakoś tak poczułam, chcę bursztyn. <laughs> Bardzo chcę nosić bursztyn. I kiedy poszłam w Krynicy na jakieś stoisko, to bursztyn kosztował 20 zł. Ja sobie myślałam, o, jesteśmy na plaży, jesteśmy nad morzem, a po prostu bursztyn jest z Chin. No cóż się dziwić, w takich czasach żyjemy. I postanowiłam, że pójdę do babci, spytam, czy może coś mi pożyczy. Mogłam sobie obejrzeć całą jej szkatułkę i wybrałam taki przepiękny naszyjnik. W ogóle bardzo śmiesznie jest zakończony. Tak niby nie widać, ale jednak bardzo widać. Się odkręca, zapina. Już mogliście mnie widzieć kilka razy na filmach w nim. Uwielbiałam w nim chodzić. Właśnie tutaj to może nawet go nie widać, ale na czarnych rzeczach prezentuje się świetnie. No, gdybym miała coś kupić, to kupiłabym zupełnie coś innego. Bardziej myślałam też nad takim czymś, ale wiecie, od babci to jeszcze fajniej. Ja od babci rzeczy uwielbiam. Także no, tak to się prezentuje. W ciągu roku pewnie nie będę tego za bardzo nosić, ale właśnie mam nadzieję, że będzie czekać na mnie ta chęć noszenia bursztynu również za rok. Co mnie zszokowało, w tym roku za bardzo nie nosiłam mojej biżuterii z muszelek. Trochę nosiłam, trochę tak, ale potem jak już zrobiło się tak strasznie, strasznie gorąco, to naprawdę zakładałam jak najmniejszą ilość rzeczy na siebie, więc one poszły trochę w odstawkę, ale mam nadzieję, że właśnie za rok zacznę to wszystko nosić dużo wcześniej, na przykład kwiecień, maj, tak jak zawsze, żeby już to lato przywoływać, ale żeby nie nosić tego w największy upał. I druga rzecz z bursztynu, myślę, że to już będzie rzecz taka na cały rok, to jest przewspaniała broszka. Zobaczcie, jaka ona jest minimalistyczna i po prostu prezentuje się znakomicie. No oczywiście nie do tej bluzki, ale do jakiegoś pięknego, eleganckiego stylu.
Myślę, że będzie bomba, także bardzo się cieszę, że mogłam sobie to pożyczyć od mojej babci. Jest to zaskoczenie, ale jest to przepiękne i to jest właśnie takie 100%, co bym mogła kupić. To jest natomiast takie, to co mówiłam w filmie Vintage, że średnio mi się podoba, ale cieszę się, że jest po kimś, spełnia moje potrzeby, więc jest w porządku. I ostatnia rzecz, która mnie zaskoczyła latem, ale to już było rok temu. Zaskoczyło mnie kupienie przeze mnie obcisłych rzeczy. To są XS-ki, bluzki z Medicine z napisem. Kupiłam je w momencie, kiedy miałam swoją szafę taką nie swoją. Pamiętam, że mówiłam Wam właśnie, że chcę się określić, chcę, żeby moja szafa mnie określała, że kiedy wychodzę, chcę być już jakoś charakteryzowana, już przez ludzi oceniana. I oczywiście, że zazwyczaj to tak nie jest, ludzi nie obchodzi, co mamy na sobie i mają to głęboko w dupie, tylko nam się wydaje, że po prostu wstyd w czymś wyjść, bo wszyscy wiedzą, wszyscy na nas patrzą i wszyscy na przykład wiedzą, że nosimy to 3 dni. Tak nie jest. Ja tego doświadczam po prostu za każdym razem, kiedy zakładam jedną, jedyną moją sukienkę na jakąś imprezę i myślę sobie, Jezu, znowu ta, a potem ktoś mówi, jaka piękna sukienka, a ja mówię, hehehe. Zawsze to sama. No, więc kupiłam sobie w tamtym roku dwie bluzki, taka chcąc nie chcąc z wspaniałym napisem, który bardzo mi się podoba, oraz Pulp Fiction, żeby każdy wiedział, jak na mnie spojrzy, że kocham Tarantino po prostu filmy i samego jego. Natomiast powiem Wam szczerze, że w tamtym roku nosiłam je non-stop, prałam, nosiłam, prałam, nosiłam, a w tym roku nie wiem, czy to przez pogodę, czy co, ale sięgałam po nie dosyć rzadko. I chyba chodzi o to, że ja po prostu nie lubię nosić rzeczy jeden dzień. I na poprzednim kanale, kiedy właśnie dopiero wprowadzałam Was w moją szafę, że noszę coś wiele dni, to było takie, jak to robisz? Ja po jednym dniu muszę już coś wsadzić do pralki. To są właśnie te rzeczy. Jeżeli nosicie obcisłe rzeczy, to mnie to nie dziwi, że wy codziennie musicie zmieniać ciuchy. To jest jakby oczywiste, to tak bardzo przylega do ciała, że nie ma szans, żeby 2 dni nosić obcisłe rzeczy. Natomiast kiedy ja mam takie luźne rzeczy, które przylegają do mnie, nie wiem, najbardziej na ramionach i cyckach, no to jakby nie muszę tego zmieniać codziennie. I właśnie to była taka zmiana, która niby była ekstra zmianą, no bo w końcu tak trochę się, wiecie, wysmukliłam i po prostu rzeczy były do mnie odpowiednie na mój rozmiar, a jednak męczy mnie, że nakładam coś raz i muszę dać to do prania. Że jeżeli jadę na 14 dni, to musiałabym wziąć 14 bluzek.
Ja tak nie robię. No i na przykład właśnie jak noszę taką bieliznę i mam tą taką bluzkę po prostu z wyciętymi pachami aż po brzuch, no to jakby ona się nigdy <laughs> nie brudzi i po prostu wsadzam ją do pralki tylko z jakiegoś rozsądku. No i właśnie w tym roku na przykład z Medicine kupiłam sobie jeszcze jedną bluzkę i też myślałam o tym, żeby wziąć XS. No bo ogólnie Medicine, jakie by nie było i jak bardzo beznadziejnie, że się przeniosło do Chin, to jednak ta bawełna czarna jest naprawdę bardzo dobra. Innych ich rzeczy tak średnio, inne rzeczy średnio mi odpowiadają, ich jakość i tak dalej, ale ta czarna bawełna w t-shirtach, zależy też w jakim rozmiarze, jest naprawdę fajna. No i te bluzki zachęciły mnie do tego, żeby kupić nową, więc kupiłam sobie i właśnie przymierzyłam XS i XL i wzięłam XL, bo sobie myślę, to będzie praktyczne, to będzie doskonałe. Ta XS i tak była taka nieco oversize, ale mało, więc ta XL-ka jest przewspaniale doskonała, jest mi w niej super wygodnie i dzięki temu też przechodziłam w niej bardzo, bardzo długo, bardzo często, bo po prostu nie musiałam jej codziennie myć, nie, codziennie prać. Jak ja w Krynicy jestem miesiąc, no to ja wstawiam dwie pralki. Więc jeżeli ja coś założę, no to mogę to założyć dwa razy w ciągu miesiąca, czyli po prostu oczywiste, że nie będę tego często nosić latem. I tak było właśnie z tymi bluzkami. Więc u mnie to był test w tamtym roku, czy fajnie nosić obcisłe rzeczy z rękawem, bo obcisłe rzeczy bez rękawa to super. I ten test okazał się taki średni, natomiast te bluzki bardzo lubię, noszę je jesienią, zimą, cały rok, więc i tak jestem z nich bardzo zadowolona, też często mnie możecie w nich widzieć. No i tyle, taki był to film na dzisiaj. Jestem ciekawa, czy w Was zaszła jakaś rewolucja w tym roku, czy latem zmieniliście jakoś, zmieniłyście swój styl albo jakąś część garderoby, czy coś dodałyście, czy coś odjęłyście, czy te upały jakoś spowodowały w Was zmianę. No, porozmawiamy sobie o ciuszkach, bo ja bardzo o ciuszkach rozmawiać lubię. Teraz będzie sposobność do rozmawiania o ciuszkach, bo planuję jeszcze dwa filmy o ubraniach, także mam nadzieję, że Wam się spodoba, bo to jest jedna z Waszych ulubionych serii i tematyk właściwie. Będzie sprzątanie szafy, więc przygotujcie się i zróbcie to ze mną. A tymczasem nie zdradzam więcej, ściskam Was serdecznie, do zobaczenia już niedługo, pa!